Za trzy dni majówka. O to, jak sądeczanie zamierzają spędzić tych kilka wolnych dni, zapytaliśmy mieszkańców.
Na długi weekend, no cóż, chyba raczej pomyślimy coś nad Krakowem, nad Krakowem, nad jakąś pracą, żeby coś na wakacje zarobić, po prostu, żeby mieć trochę tego wo- wolnego czasu jeszcze troszeczkę, żeby się wybawić troszeczkę. A tak to raczej tyle mi się wydaje.
Ale masz zamiar spędzić pracując?
Pracując. Tak, pracując, myślę, że będę chciał robić to, co lubię, przy jakimś sporcie coś albo e, przy jakichś e, kuchennych rzeczach, także mnie to interesuje i myślę, że to będzie dla mnie fajna zabawa i naprawdę myślę, że to będzie udany weekend.
Ja najprawdopodobniej spędzę czas z rodziną i ze znajomymi. Praca też by się przydała, ale na weekend majowy nie wiem, czy znajdę. Także coś będę jeszcze myślał na ten temat.
Zbliża się teraz weekend majowy, a w związku z tym wybieracie się gdzieś, macie jakieś plany?
E, raczej nie, raczej tutaj zostaje nauka, jeszcze takie ostatnie powtórki na spokojnie przed maturą. A, a taki już y, odpoczynek i czas wolny to już, już całkiem po maturze.
Czyli weekend majowy z książką.
Dokładnie. Niestety, ale <laughs> trzeba się dobrze przygotować, żeby to zdać jak najlepiej i, i na spokojnie potem już się nie martwić, że, żeby się spokojnie dostać już na studia.
Plany na weekend majowy też związane z książką i nadciągającą maturą?
Tak, Zamierzam przerobić całe zwierzęta i rośliny, <laughs> więc ambitnie.
Na długi weekend, nie wiem, wyleżeć się, wyspać, poodpoczywać w końcu od tej nauki i potem znowu wrócić, w sumie niedużo zostało do końca szkoły. No, wypocząć po prostu.
A jakieś konkretne miejsca?
Nie, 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 raczej nie wyjeżdżam nigdzie. Ra- nie wyjeżdżam teraz nigdzie, bo planuję wcześniej zakończyć szkołę, bo jadę zarabiać na auto i dlatego też właśnie teraz po prostu siedzę w domu i będę się trochę opierdzielał, <laughs> że tak brzydko mówiąc. No i po prostu będę leżał sobie, spał, oglądał filmy, seriale i odpoczywał.
Spędzę je z rodziną, ze znajomymi, odpocznę, no i mam nadzieję, że będzie ładna pogoda.
A gdzieś w okolice się wybierasz? Jakieś miejsca tutaj charakterystyczne?
Być może do Krakowa, do brata.
No ja w sumie nie mam za dużo planów, ale myślę, że też z rodziną, z przyjaciółmi. No i korzystać z pięknej pogody, którą mam nadzieję nadejdzie, <laughs> bo czekamy <laughs> z upragnieniem na ładną pogodę.
Jakie masz plany na długi weekend majowy?
No prawdopodobnie w pracy.
W pracy? A co tak konkretnie będziesz robił i dlaczego w pracy?
No w rodzinnym pensjonacie. Trzeba pomóc, wiadomo, rodzinie. Żeby inni mogli wypoczywać, niektórzy muszą pracować.
Uczyć się do matury. Tak jest, taki jest mój plan na, na długi weekend majowy.
Chciałabym pojechać do Krakowa z przyjaciółką.
I co będziecie robić w Krakowie?
Jedziemy tam do znajomych.
Na długi weekend majowy. Na pewno spędzimy go z rodziną i będzie pierwszy grill na tarasie i dużo dzieci. Moje i mojego rodzeństwa.
Czyli taka impreza rodzinna.
Tak, impreza rodzinna.
Możliwe, że pojedziemy z kolegami nad Solinę, nad jezioro i będziemy się dobrze bawić, na pewno bezpiecznie.
Nad wodą bez alkoholu oczywiście.
To oczywiście, że tak. No tak, no bez.